Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
No hello, tutaj Purpose, witam w kolejnym odcinku z Zagrajmy w Wiedźmin 3 Dziki Gon. W sumie to wypadłem z Kaer Morhen w ostatnim odcinku i nie wiem, jak wrócić. Ale coś zaraz wymyślę! Ło, przeżyłem to. Kolejny raz przeżyłem, ale tu jest pięknie. Rewelacyjnie wręcz powiedziałbym. Dobra. Jakie mam zadanie? Aha, miałem skoczyć do tych dwóch znaczników, pytajników. Wypadłem z Kaer Morhen. To tak też uczynię. Pojadę sobie do tych znaczników. Płotka. Ty to się znikąd pojawiasz. I skoczymy sobie do tych znaczników. Czy ja mam tu skręcić? W tą dróżkę teraz? Tak. I tą dróżką przez kawał czasu, a potem, no potem już przez bezdroża. Nie, to nie, to kliknąłem. Nie widzę klawiatury na, że tak powiem, po omacku, bo mi zasłania mikrofon klawiaturę, więc po omacku trochę to robię. Dobra, lecimy do tych znaczników, co to nie wiadomo, co tam jest, pytajników, znaczników. Mam tylko nadzieję, że jakoś... Zaraz, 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 czy ja dobrze pojechałem? Tak, jadę świetnie. W zasadzie tutaj już... No kurde, kolejny raz ten sam numer. Tutaj już w zasadzie powoli można by gdzieś się wymyślać, jak dostać... Aha, znowu zbagowany koń, który jedzie głową w dół. A ty co? Się tak zatrzymałaś. No dobra, tu jeszcze jest dróżka, ale tutaj już wypadałoby odbić. Ona znowu gdzieś spadła. Coś nade mną jest, ale nie chcę z tym walczyć. A to harpie są. No jedź! Aha, poziom paniki wierzchowca, ale jakbyś uciekała, płotka, a nie patrzyła się. Poziom paniki... Oj, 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 ale tu stromo. Holy fuck. <laughs> No cóż, załaduj ostatni zapis gry. No nie no, dobra, wiecie co, może to jest jednak kowoż, dostanę się tam po odcinku, bo tak to jest, no lipa. Lipa strażebna, jak widzieliście. A teraz powinienem być w Kaer Morhen, bo ostatni zapis chyba był w Kaer Morhen, także... Tak, jestem pod Kaer Morhen, no tak, no bo tutaj był ostatni zapis. Dobra, i trzeba wracać do samej twierdzy.
Mam nadzieję, że nie zginiesz. Nie zginąłeś. Piękne zejście, Geralt. Jestem z ciebie dumny. Odnajdź Eskela i pomóż mu w polowaniu na widłogona. Czy to jest główny quest w ogóle? Wow, ile zadań głównych jest. Znajdź Yennefer, znajdź Lamberta, poszukaj tropów Eskela przed Kaer Morhen, korzystając z wiedźmińskich zmysłów. I to będzie chyba ten quest, który mam na tą chwilę. Dobra.
To pewnie ślady Eskela. Nikt inny ostatnio nie wyjeżdżał z zamku.
No dobra, czyli co? Czyli idziemy po śladach. A będzie śmiesznie, jak się okaże, że główny quest doprowadzi nas właśnie do tamtych miejsc, w których... Nie. W których są te pytajniki, ale jednak nie. Wiecie co, nawet nie patrzę tutaj na drogę, bo te słabiej widać, pokazują mi się znaczniki na kompasie, znaczy na tej mapce. I potem wnioskuję, gdzie mam jechać. A tu co? A, rogatek. Ale tu ładnie. Jaka kolorystyka. Ładnie. Ślicznie wręcz powiedziałbym. No i znowu mam znaczniki na mapce. Także zdecydowanie łatwiej jest to robić, patrząc na mapkę. Tak jak, bo tam strasznie marudziliście, że ostatni odcinek był 20-minutowy, ojej, tragedia. Jestem w trakcie naprawdę ciężkiego zapierniczu, więc wszystkie marudy, które marudzą, że był za krótki odcinek, niech się cieszą, że odcinek w ogóle był, bo dzisiejszy też nie będzie za długi, ale już niedługo... O, patrzcie, coś fajnego. Niedługo już, bardzo niedługo będzie normalniej. Myślę, że już w przeciągu jeszcze 2 dni może być tak, że będą troszeczkę krótsze te odcinki. Poza tym, czyli jeszcze w poniedziałek, nie, tak, w poniedziałek i we wtorek. A potem już wrócimy do normalności, ze względu na to, że no taka, a nie inna sytuacja w moim życiu. Zresztą wszystkiego się dowiecie w swoim czasie.
To jego koń. Jak on się nazywał? Wojsiłek. Piękne zwierzę. Ślady stóp i kozich kopyt. Ciekawe. Kamienie i ślad się urywa. Świetnie. Może pokieruje się węchem. Eskela nie wyczuje za to ta koza. Tylko trzeba czegoś, co nią pachnie.
A co ma pachnieć kozą?
Kawałki obłupanej kory. Wygląda na to, że koza Eskela ocierała się o to drzewo. Kłak sierści. O, ale capi.
No bywa. No tak czy siak. Teraz trzeba na węch. Aha, dobra, jest tutaj ścieżka. Ścieżka smrodu.
No proszę. Ślady Eskela. Miałem nosa.
No zdecydowanie nosa. I znowu idę sobie po mapce, a tutaj co? Ojoj, tu kilka śladów się zrobiło. Dzwoneczek.
Sama się nie przywiązała.
To miała być przynęta na widłogona, ale widzę, że na wiedźminów też działa.
Jaki przyjemniaczek.
A żeby widłogona zwabić, do palika kozę powrozem przywiąż i wśród listowia czem prędzej skryj się.
Bestiariusz brata Adalberta, strona 82. Widzę, że pamięć wciąż dobra, mimo lat.
Masz tyle lat, co ja, cwaniaku. Tylko ta siwizna postarza.
Dobrze cię wreszcie widzieć.
Ciebie też.
Ciebie też. Jak leci?
Po staremu, od utopca do utopca.
To wszystko?
Jestem prostym wiedźminem. Nie walczę ze smokami, nie bratam się z królami, ani nie sypiam z czarodziejkami. Nie to, co niektórzy.
<laughs> Ograniczę się do sypiania z czarodziejkami.
Na przyszłość postaram się ograniczyć do sypiania z czarodziejkami.
Nie wątpię, że to najprzyjemniejsze, ale wcale nie wiem, czy najbezpieczniejsze. Słyszałeś? Leci.
No to zabijmy widłogona. O, siema gościu. Quen. No dobrze. Oż ty, cholero. Nie jesteś za słaby. Dobra. Kurde, gość jest dobry. Dobra. Ło!
Cholera! Zrywa się! Po skrzydłach go!
Dostałem krytyka.
Znaczy on dostał krytyka, mi wszedł krytyk. Czyżby leciał do swojego gniazda i chce nas tam zwabić? To jest pułapka. Biegaj, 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 Geralt. No co jest?
Nie znoszę, jak to robią gadziska paskudne. Mógłby nam już oszczędzić zachodu i dać się zasiec.
Mocno krwawi.
I to z jakiejś tętnicy, bo jucha jasna. Daleko już nie zaleci.
No i znowu idziemy po znacznikach na mapie. No czemu nie biegniesz? No Geralt, nie denerwuj mnie. Bez sensu. Skakuj tu.
Nie bałeś się zostawić konia tam na dole? Widłogon mógł zapolować i na niego.
Tam, Wojsiłek to koń bojowy pełnej kaedweńskiej krwi, dałby radę. Mówiłem ci, skąd go mam?
Nie, chyba nie.
Raz uratowałem takiego rycerzyka. Wiesz, las, noc, wilki, taki tam standard. Powiedziałem, dasz, co w domu zastaniesz. No i dziecka nie było, ale akurat klacz mu się oźrebiła.
Eskel i Wojsiłek, związani mocą przeznaczenia. Urzekająca historia.
Drwij sobie, drwij, po prostu.
Wygląda na to, że zwiał do leża.
I dobrze, stąd już nie ucieknie.
A no bez dwóch zdań. Dobra, dobra, czy tu nie ma jakichś... Właśnie. W takich miejscach lubią być pochowane różne fajne rzeczy. Co to jest? Gnijące mięso, jelenia skóra. Nie wiem, na jakiego grzyba mi to. A tutaj nie wiem, co mam z tym zrobić. Po co mi było to rozwalić? Tak z ciekawości pytam. Możliwe, że to się później do czegoś przyda. No tą chwilę nie mam tutaj nic do zrobienia. Więc możliwe, że takie skałki później się przydadzą do czegoś. Dobra, tu prowadzą ślady. Ależ tu ciemno. Jak w tyłku. Kawałek drewna, naprawdę. Sprawdźmy, czy tutaj niczego nie ma. Ja tu nic nie widzę, idę tylko po mapie, że tak powiem. Po tym, co mi mapka pokazuje. O, siema. No. W sumie mam to Axi. Można byłoby je wykorzystać, skoro mam już je dosyć dobrze rozwinięte. No i się przydało.
No dobra, zbierz płynu rdzeniowego i zbierajmy się stąd. Tnij z tyłu, tuż pod czaszką.
<laughs> No co ty nie powiesz?
Co ty nie powiesz? Chcesz mi jeszcze pokazać, którą stroną noża mam ciąć?
Tą ostrą. No pośpiesz się.
<laughs> Bezczelny. Ciekawe co to kość potwora, surowe mięso, smocze łuski. O, smocze łuski. Szkoda, że nie pamiętam, co to tam było smoczego potrzebne do wyprodukowania tej zbroi. No szkoda, że tego nie wyrzucił. No i co, tu nic? Zero? Żadnej skrzyni? Nic kompletnie? No to aż żal. No dobra, trudno, Lipton. A teoretycznie mogło być tak fajnie. No tam już byłem. Dobra, wychodzimy. Nic tu ciekawszego chyba nie znajdę, ale tu są widoki piękne.
Słuchaj, co powiesz na mały wyścig? Sprawdzilibyśmy, kto jest szybszy, Wojsiłek czy Płotka. No i kto jest lepszym jeźdźcem.
Pewnie.
Wyzwanie żadne, bo prześcignąłbym cię nawet na kulawej świni. Ale czemu by nie?
Sam jesteś kulawa świnia. Kto pierwszy w Kaer Morhen, ten lepszy.
No dobra, może byśmy się założyli o coś. Byłoby fajniej. Bo tak to żadne wyzwanie. O, tamten nie jest taki znowu wolny. Pierwszy raz mam godnego przeciwnika. Ale na szczęście mam te sportowe coś tam i się mniej męczy przez to płotka. Co pozwala mi zrobić znaczną przewagę nad przeciwnikiem. Więc jakby się zmęczył płotek nasz, to czyżby go trochę żal chwycił? Dobra. Cwałuj, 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 bo on tutaj już nam mocno na ogonie siedzi. No nie! No co jest, co jest, co jest? No przecież... Wyhamowała nagle płotka.
Mhm, ta kamera.
No wreszcie. Długo kazałeś na siebie czekać.
Siodło mi się zsuwało.
Dobra, dobra.
Złej baletnicy przeszkadza rąbek u spódnicy.
Sam jesteś baletnica, ale taka, co cholernie dobrze jeździ konno. Należy ci się jakaś nagroda.
O właśnie. Skoro nalegasz.
Skoro nalegasz.
Trzymaj, niech ci służy.
Co dostałem? Co dostałem? Otrzymano punkty doświadczenia 200 i co? O, buty ludów wzgórz. Pokaż nam te buty. O! O! Nice! Moc nałożenia kłoty 25 opróżnienia. Wow, są naprawdę fajne. Spoko, dzięki. Normalnie bym nie wziął, ale wiecie. Jad wisielców, nowa receptura. Jad wisielców znowu. A żeby widłogona zamieć. Zwabić, aha. Otrzymano punkty doświadczenia kolejne. O, już niedługo 20 poziom. To już taki w miarę w miarę poziom. Dobra, bo ja tu nie wiem, gdzie mam iść. W sumie znowu na mapkę idę, już się przyzwyczaiłem do tego GPS-a. No, odblokuj się. To blokowanie się mnie wkurza. Ciekawe, czy na przykład ten ma coś do sprzedania. Vesemir. A ile ja mam kasy w ogóle? 5200. Ale właśnie Vesemir by mi się przydał, że mu posprzedawał. Ale to ładne jest. Nie, jednak na Wiedźminie wygląda fatalnie. Przydałby mi się Vesemir, że mu posprzedawał kilka rzeczy. Jak na razie ta najładniejsza. I byłoby fajnie, jakby miał którąś z tych nieszczęsnych zbrój. No, co ty czynisz, Geralt? No właśnie to miałeś uczynić od początku. Pobaw się trochę w Assassin's Creed'a. Dziwne rzeczy tu się dzieją.
Potrzymaj to.
Me.
Reakcji na Dwimeryt. Znowu gdzieś cieknie.
Pamiętam z dwójki łażenie tutaj.
Mhm, niezły okaz.
Aha. Miesiąc tropienia i podchodów, ale wreszcie dorwałem sukinsyna.
Gratulacje, a na co ci jego truchło? Wypchasz je i postawisz przy kominku na pamiątkę?
No, nie głupi pomysł. Tylko wpierw skończę sekcję. Ten katakan był szybszy niż inne. Szybszy i silniejszy. Chcę go sobie dobrze obejrzeć.
To nie przeszkadzam.
Dobra, to nie przeszkadzam.
Szukam kogoś, kto mógłby coś tu...
Otrzymaj to.
Dobra, idę do Yen najpierw. Tutaj w dwójce się uczyliśmy wszystkich podstawowych rzeczy. Z czego się korzysta i tak dalej, to pamiętam. Albo to w jedynce było? Już nie pamiętam. Dobra. Dużo alkoholu. W końcu to twierdza wiedźmińska, no co? A Geralt nie stroni od alkoholu. Dobra. W sumie to bardziej by mi się przydał ten Vesemir. Może on będzie miał coś do sprzedania. Czy w ogóle tu ktoś jest w Kaer Morhen, kto ma coś do sprzedania? No wskakuj. Wbiegaj, biegaj, Geralt. What the f...
Szlag by to trafił!
Oho.
Cholerny kryształ!
Postanowiłaś nas wysadzić?
Geralt, przepraszam, ale nie jestem w nastroju na żarty.
Co cię gryzie?
Niech pomyślę. To był już trzeci kryształ, który pękł. Minął już tydzień, a Lambert wciąż zbiera się, żeby załatwić to, o co prosiłam. Vesemir na złość robi remont pod moim oknem i zaczyna walić młotkiem wraz ze wschodem słońca. A Eskel zamiast polować na widłogona pojechał chyba na grzyby.
Chłopaki, cóż, chyba mają do ciebie trochę żalu.
Niby czemu?
Ponieważ nie chcesz zdradzić, jaki właściwie masz plan. Zamiast tego traktujesz ich jak popychadła. Zresztą nie tylko ich. Ja czuję się podobnie.
Wszystko wytłumaczę, jak przyjdzie na to pora. Może najpierw skończmy z przygotowaniami.
Nie ufasz nam?
Masz jakieś wątpliwości? Nie ufasz nam?
Ufam. Ale boję się, że wy nie ufacie mnie. Dlatego wolę utrzymać pewne rzeczy w tajemnicy, póki co.
Pokrętna logika.
Może tak się wydawać, ale jeszcze przyznasz mi rację.
Słyszałem o łóżku.
Słyszałem o łóżku. Wolisz spać na ziemi? Nie polecam, podłoga jest z kamienia, strasznie ciągnie.
Wolę to niż wyciągać rude kłaki z materaca.
<laughs>
A, więc chodzi o Triss.
Owszem, chodzi o naszą ukochaną Triss. Geralt, nie chcę wyjść na pamiętliwą zołzę, ale jednak pieprzyłeś moją przyjaciółkę. W tym właśnie łóżku. Tak, wiem, straciłeś pamięć, niech ci będzie.
Umówmy się tak. Nie będę ci już robiła o to wyrzutów. A ty nie będziesz mi wypominał tego głupiego łóżka. Zgoda?
Zgoda.
Zgoda.
Świetnie. To przejdźmy do bardziej palących kwestii.
No dobrze, to co mam zrobić?
Przede wszystkim pomóż Eskelowi i Lambertowi. Jeden miał dla mnie zdobyć płyn rdzeniowy widłogona, drugi naładować filakterium mocą żywiołów. I efektów jakoś nie widać.
Eskelowi już pomogłem. Zobaczę, co u Lamberta. Coś jeszcze?
Tak. Jest jeszcze jeden drobiazg. Jak widziałeś, mój megaskop szwankuje w dość spektakularny sposób. Gdzieś niedaleko musi być źródło energii, które zakłóca pracę kryształów. Trzeba je dezaktywować. I to szybko. Muszę pilnie z kimś porozmawiać.
Jak mam się za to zabrać?
No dobra, jak mam znaleźć to źródło?
Za pomocą tego potestyzatora.
Dobra.
Potestyzatora? Brzmi skomplikowanie.
Ale działa bardzo prosto. Trzymaj go mocno i nim poruszaj. Im głośniej piszczy, tym lepiej ci idzie.
Mhm.
Bez takich żartów. Bardzo proszę. No, leć już.
<laughs> Nawet nie skojarzyłem. No widzicie, głodnemu chleb na myśli, a Yennefer jest głodna.
A, i jeszcze.
Tak?
Geralt też.
Dziękuję, Geralt.
No nic. Na tą chwilę dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę. No i trzymajcie się. Cześć.